Cześć, nazywam się Emilka i jestem na trzecim roku położnictwa na licencjacie i dzisiaj pokażę Wam, jak studiuje się na położnictwie na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku. Kocham położnictwo za to, że jest możliwość pracy z małymi dziećmi, noworodkami, a także z kobietami ciężarnymi. Mamy dużo możliwości, aby wykonywać praktykę w szpitalu na różnych oddziałach, począwszy od patologii ciąży, skończywszy na sali porodowej.
Super, super, lecimy, robimy ekstra.
I możesz znowu paletę wziąć.
Idzie? Dziecko czy nie? Dobra.
Ono nie będzie szło.
Nie?
Podsuniemy je?
Chyba przyłożymy.
To przykryj jeszcze może go tym senim.
Daj seni. Pięknie.
Na pępowinę możemy zapiąć narzędzie i ewentualnie pani odpępni jeszcze. Wyciągnąć tą pępowinę tam. Ale nie bójcie się, zanim pójdziecie do szpitala na swoje pierwsze zajęcia, będziemy w Centrum Symulacji Medycznej. Tutaj nauczycie się swoich pierwszych kroków, swoich pierwszych zabiegów, kontaktu z fantomami, właśnie z takimi maluszkami, więc nie bójcie się, w szpitalu też Was nauczą. To nie jest tak, że wchodzicie i od razu przyjmujecie porody. Wszystko da się nauczyć, wyćwiczyć i nie ma co się tym stresować.
Ja tam myślę, że pomału, to troszkę inaczej to wygląda.
Zabierzesz spódnię.
Nie. Tylko palinki będą wycinane.
Może będzie tylko końcówka.
A może panią Julię ubierzemy do szycia?
Dobra. A ty rzeczywiście nacięłaś? Co? Rzeczywiście nacięłaś?
Kierunek położnictwo dedykowany jest dla ludzi chętnych, ciekawych, lubiących pracę z człowiekiem, pracę z noworodkiem, chętnie rozwijających swoje umiejętności z dziedziny różnych nauk, ponieważ nauka położnictwa oraz kontynuowanie pracy w zawodzie wymaga ciągłej edukacji.
Świat niesiemy swe serca gorące, najpiękniejsze głosimy Aby ludziom dać pokój i słońce, by cierpiącym przywrócić nadzieję.
To jest zawód powołanie, to jest zawód po prostu z pasją, cały czas z ogniem i to cały czas się rozpala. I dobra położna ma w sobie dużo wyczucia, dużo kobiecej mądrości, bo musi towarzyszyć swojej pacjentce w chwilach dla niej i trudnych, i właśnie takich ciężkich, smutnych, ale też radosnych, które zapamięta na całe życie, na przykład właśnie poród albo kiedy położna pokazuje kobiecie, jak zaopiekować się jej noworodkiem. I na naszym uniwersytecie można po prostu tej mądrości bardzo dużo zdobyć. Wydaje mi się, że uczą nas w ten sposób, żeby nie tylko siedzieć w książkach, ale też żeby samemu studiować, odkrywać i samemu znaleźć w sobie pasję do tego zawodu.
Chcesz studiować na tym kierunku? Znasz zasady rekrutacji? Popatrz na planszę.